Siema.
Dobra, siema.
Rusz.
O kurde. Dzisiaj walczymy z jakimiś kartonowymi beblami.
Rusz. Goblinami.
Goblinami.
Mhm. Taki tryb fajny znalazł mój kolega i gramy.
Out.
O! O, umarłem też.
Nie ma.
Nie ma.
O. Nie chcę ending.
Nie chcę ending.
Bo jest to 1000 razy podostawi.
A jeszcze 1000 razy podostawi.
A co to pisze?
Aha.
Co to pisze?
Bla, bla, bla.
Bla, bla, bla.
Głupia ryba. <laughs>
Kidiajówki nie ma.
Game on.
Jajówki nie ma.
Aha. Tak naprawdę taki jajówka to ja byłem.
Głupia ryba.
Głupia ryba.
Nie pytajcie, co mam się
Nie pytajcie, co mam ci.
Tak na...
Ja łukiem walczę.
Głupia ryba.
Głupia ryba.
Online ID.
Online ID.
<laughs> Fajne to jest, że można kogoś zabić i odrodzić, co nie?
Paweł. No. Ale to nie, ale odejmuję się wtedy.
Nie, ale
I już
O kurde.
I już jeden gobliny.
jeden głupki gobliny. I to się zacięło wszystko.
I to się zaczęło wszystko.
Ej, chyba lepiej wziąć miecz, co nie?
Idziemy gdzieś indziej.
Idziemy gdzieś indziej.
Czemu ty ciągle coś dostajesz? Ej, dostałeś coś do wyboru?
Game on.
Dobra.
Dobra.
Dobra, gramy lakier.
Jesteś tu?
Gramy lakier.
All right. It looks like you're the first one here.
Ja z tymi goblinami jestem.
If you like, you can practice until more players arrive.
Prosiłem cię.
No nie.
No prosiłem cię.
Zaprosiłem cię.
Bo?
Ready to start.
To łatwo.
I kogo mamy zabijać tutaj?
Robotów. No nie, siebie.
Będę sobie coś chyba chciał to kupić. A można dostać tutaj tokensy?
No, no.
Halo? Da się dostać tu tokensy?
Da.
A ile trzeba raz zabić?
Nie wiem. Nie wiem.
A będziesz dawał mi fory? Bo chcę...
No.
Nie fory, tylko po prostu sprawdzimy, jak to działa. Ej. Ej, chodź.
Press the start button on the scoreboard to play.
Dobra, idziemy grać.
Kto jaka drużyna? Bo ja niebieska chyba.
Game on!
Zielona ty, a ja pomarańczowa.
Laser tag. Tag players and bots to score points. Orange team.
Ja mam broń bardzo fajną. Ej, ej! O twoje boty mnie zabiły.
Kurde! Musisz zabijać też boty. Ej, gramy tak normalnie teraz, okej?
Dobra. Ale nagrywamy też. Dawaj, nagrywamy.
No, ja nagrywam.
Nagrywamy. To teraz będziemy nagrywać, jak